Nikt nie zastąpi dziadusia, babci i dla tych naszych skarbów jesteście bardzo, bardzo ważni. Bądźcie dumni, że macie takie pociechy. Oddaję głos naszym skarbom. Dziękuję bardzo.
My was wszystkich serdecznie witamy i na nasz występ zapraszamy, który rozpocznie się za chwilę.
W żłóbku będzie ci najlepiej, mój synku kochany. Otulimy cię miłością, przykryjemy sianem. Aniołowie stajeneczkę uniosą ku gwiazdom, byś do Ojca się przytulił i spokojnie zasnął.
To było dawno temu, w małym betlejemskim miasteczku.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Boże wielki, dziś zrodzony, co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od Twoich pasterzy.
Tak się cieszę, dzieciąteczko, że zostajesz z nami. Ja w podarku ci przyniosę koszyk z jabłuszkami. Nam dziecina, niech wam Bóg pobłogosławi.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój Na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dam zabawki, dam słodycze, dziadka babcię ci pożyczę. Podzielę się mamą, tatą, bądź siostrzyczką moją za to.
Razem z pieskiem mym arbuzem i aniołkiem moim stróżem pobiegniemy wprost do Ciebie, czekaj na nas w wielkim niebie.
Witający aniołowie, kłaniający Pan. Przejdzie z wam zwieci bajki troszkę poduszki, jak podłoż, to trochę cię ogrzeje serduszkiem. Daj aniołowie, niechaj każdy dzieciąteczku, jak je kocha, powie.
Że szopie na sianie leży dziecię. Kto widział te cuda nad cudami, że Bóg choć maleńki będzie z nami.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla Ciebie kolędujemy.
Przybiegli pasterze i zwierzęta, królowie przynieśli już prezenty. I Ciebie zaprasza do Betlejem aniołek Maryjki jak wróbelek.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla Ciebie kolędujemy.
Któż to idzie nieśmiało w stronę betlejemskiej żłobki?
Mały, co go siostry nie lubiły.
Ja posprzątam w tej stajence, bo do pracy mam skore ręce. Ja upiorę mu pieluszki i wnet zmyję też dzbanuszki. Dam też złoty pantofelek, niech mu radości niesie wiele.
Dzięki ci, Kopciuszku, za twe odwiedziny. To wielka radość dla Bożej dzieciny. A tam kogo ja widzę?
To idzie dziadko czerwony kapturek, znajoma karków leśnych i wiewiórek.
Mam tu w koszyczku same smakołyki, ciasteczka z kruszonką i złote rogaliki, i pączki strucle, i miód na lekarstwo, aby zdrowiutkie było to maleństwo. Szłam lasem ciemnym, drogą i bezdrożem, ufając wielce, że Bóg pomoże. Mama mnie posyła, gdzie ludzie w potrzebie, za to będę miała nagrodę w niebie. Józefie, co jest w tym koszyczku? Same dobre rzeczy, ich jest bez liku. Mój syn, gdy urośnie, to chorych pocieszy, uleczy, umocni, z pomocą pospieszy.
A tym, a tym razem co ja widzę, dwoje dzieci idzie naraz.
Jaś z Małgosią tutaj idą.
Ja jestem Jaś.
Ja jestem Małgosia.
Spotkaliśmy w lesie straszną Baba Jagę, lecz razem z Małgosią daliśmy jej radę. Zła ona była i w piecu spłonęła, chociaż nas bardzo skubać pragnęła.
Jasio, mój braciszek wspaniały, jest dobry, grzeczny oraz śmiały. To z chaty Baba Jagi te smaczne pierniki, stamtąd te korale i cenne kamyki. Tobie, Jezu, z radością składamy. Cóż za hojne dary, cóż za dzieci dzielne, tu przy Jezusie jesteście bezpieczne.
Bo Jezus umocnia każde twarde serce. Po, um, pomoże, poradzi w życia poniewierce. O, to dziecko się zbliża.
Nie, to stary, spracowany człowiek.
Rybaku starcie, mądry i uczciwy, umiar we wszystkim, to jest wielka cnota, cenniejsza od pereł i złota.
Niech wam wszystkim gościom Bóg miły zapłaci, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili.
Zaprowadź mnie, gdzie narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
Gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. I nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Ta historia. Świeć, gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Pokłoniliśmy się Panu, zaśpiewaliśmy skocznie, lecz teraz cichutko odejdziemy, niech dziecina odpocznie. Lecz nie smućmy się, że trzeba odejść od żłobeczka. Zabierzemy z sobą serca, uśmiech dzieciąteczka. Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.